Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, no wiadomo, tutaj już po składnikach można się domyśleć, co to będzie. Mamy sobotę, w związku z powyższym taki późne śniadanie, właściwie już można powiedzieć, że lunch. No ale dobra, zaczynamy od posiłku tłuszczowego. W związku z powyższym nie będzie jakiegoś wyrzutu insuliny, cukru. To będzie typowe już fajne keto. Mamy tak, dwa plasterki takiego podgardla wędzonego z papryczką własnej roboty. Tutaj mamy też taką tłuściejszą część boczku wędzonego, również własnej roboty, w związku z tym wiem, co tam jest. No i tak, najpierw trafia na patelnię ta część tłusta, żeby się wytopiła troszeczkę. Później trafi cebulka, żeby się ładnie to zrumieniło. Następnie trafią wszystkie te składniki pod tytułem przegląd lodówki. Mamy końcóweczkę taką naprawdę tam z pięć centymetrów cukinii cienkiej. Trzy pieczarki, jedna czwarta czerwonej papryki. Jak to się wszystko ładnie tak troszeczkę zmoży, będzie takie al dente, nabierze temperatury, wtedy wbijam trzy jajca. W związku z tym, że jajca od szczęśliwej, zaprzyjaźnionej kurki, no to jeszcze dołożymy teraz do, na koniec jedno awokado, takie albo pół. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie smakować, jak to będzie wyglądać, jak to będzie ilościowo, bo wydaje mi się, że będzie sporo na, na jeden posiłek. No ale jedno awokado takie na pewno nie zaszkodzi. Fajne będzie, dobry tłuszczyk. No to lecimy. Tak to się prezentuje po przesmażeniu. Jak widzicie, patelnia, o, nie widzicie, patelnia jest już w zasadzie sucha. Wszystko, co miało puścić soki, puściło, natomiast nie jest to ugotowane. To ma być al dente, to jeszcze ma wykazywać swoje smaki. Pieczarka ma smakować pieczarką, a nie ma małego, papryka podobnie. No, tu mamy takie dwa chipsiki. A. Może słyszycie? Macie co zazdrościć. Rewelacyjnie, naprawdę podgardle wędzone w ten sposób przygotowane rewelacyjnie. Dobra, a tutaj poszedłem na łatwiznę, bo niestety nagrywając jedną ręką się nie da inaczej. Mam zmiksowane trzy jajca. I teraz tylko to wszystko trzeba zamerdać. W lewo, w prawo. Tu już jest przyprawione. Trochę soli, trochę pieprzu. Boczek już był słony, w związku z tym nie potrzebowało za dużo soli. A że podgardle było paprykowe, to też nie potrzebowało za dużo przypraw, żeby wzmocnić ostrość. No i co? No i zostawiamy to na święty spokój. Mamy pokrywę i widzimy się po dłuższej chwili. A, tak. Zobaczcie, jak to ładnie wrosło. Nie wiem, czy to widać te górki, doliny. To się ładnie tutaj już przyrumienia. Teraz muszę przełożyć rękę. Tak, to już ładnie odchodzi. I teraz to, co tygryski lubią najbardziej, to po kawałku masełka. Uh. Tak na brzeg.
I wtedy, no to się już pokleiło oczywiście. Tak to jest, jak się jedną ręką coś chce zrobić, a drugą się nagrywa. Ale ideę znacie. I teraz to ładnie się raz, że pozwoli nam, że się nie przyklei. A dwa, że nawet wyjdzie takim fajnym smaczkiem. Uuu, prawie. Dobra, muszę sobie pomóc łopatką. Bo jak człowiek chce się pochwalić, to zazwyczaj nie wychodzi. O. E, to, to, to. Już mamy obklejony. Na górze ścięty. Na dole pięknie złoty, przyrumieniony. To znaczy, że mamy to, mamy to, proszę Państwa. Tadam! Prosta rzecz. Omlecioch, a jakże pyszny i sycący. Jajko, proste przyprawy, proste składniki, nic tu nie trzeba kombinować. I o, i awokadko. Jest tak pyszne, za nabyte drogą kupna w stonce w akcji promocyjnej. W związku z tym pokroję sobie chyba całe i wciągnę. Także będzie na bogato śniadanko. Dobra, tymczasem życzę miłego weekendu. Trzymajcie się, łobuzy, i smakuwa!